Ćwiczę to systematycznie. Weź to na logikę, jednym ruchem wyłączyłem żonie mimikę, masakruję jak Korwin Mikke.
Ej, co jest z wami? Pojebało was? Co jest? Nigdy nie przypuszczałem, że w ogóle ktoś coś o tym powie. Że będą mówić, słucham was, słucham tego człowiek. Że będą chcieli płytę mieć, płytę kupić sobie. Że wśród tysiąca płyt ktoś do naszej się dokopie. Że papier, a z nim długopis i parę bitów, komputer, jakiś monitor, para głośników. Że wzbudzi u wielu ludzi chęć, ale co przy tym? Kurwienie, zawiści, zazdrość, patrzą na bity? Co kurwa ma być, to do chuja padło wam na dekiel? Chcecie doszukać czegoś się w tym, co jest dla mnie lekiem? Dla was głęboką wodą to, co jest dla nas brzegiem. Jak nie umiecie pływać, po co tam idziecie, nie wiem. Pierdolą, że u nas hajs, kołycha z kolą. Ej kolo, patrz na swój talerz, bo ci go zabiorą. Gadają, że nic nie robią, tylko sobie ćpają. Ty fajo, kataru nie mam, oczy ci latają. Jeden małolat mówi, ale droga ta katana. Idiota nie wie, że z Afryką wydawcy reklama. A sam na sobie miał to miego, dziękuj mamie dzieciak. Lecz ja doszedłem tutaj sam, więc zawijaj plecak. Wasze wymysły, o hajsie, jebana bzdura. A nawet jeśli kiedyś boli was, to co do chuja? To moje życie, moja praca, zajawka szczury. A wy możecie dalej gnić, gniją z wami mury. Oby najmniej u nas was to dziś się przewijało. Się pojebało, się was pojechało. Szczury, oby najmniej u nas was to dziś się przewijało. Się pojebało, się was pojechało. Pojebało, mówią, że zaczęliśmy gwiazdorzyć. Pojebało, są zawistni tak, że aż chorzy. Pojebało, ciągle mówią, mówią, mówią. Nie dba o to nikt, niech się gubią, gubią, gubią. Pojebało, mówią, że zaczęliśmy gwiazdorzyć. Pojebało, są zawistni tak, że aż chorzy. Pojebało ich,
Ciągle mówią, mówią, mówią.
Nie dba o to nikt, niech się gubią, gubią, gubią.
Te, wstaję o 5:00, więc zamknij mordę. Mam tu pracę,
Ale strefa, Jezu.
rachunki płacę, kładę się późno, to sypiam krótko. Dlatego piszę rapy, by poznały nas inne składy przez to. I lubię jechać gdzieś daleko, odetchnąć, wtedy się odpierdol. Bo mam tu blizny na wizji często, a kumple nie jedni z jednych.
Fajnie, poisonka. Na minutę 30.
Kurczaka w cieście i słyszałem ostatnio o nas, że jest mamona, że chodzę w złocie i nowy sikor, a to replika tylko.
1-0.
Co dzień, ale dzwoniący w dwie strony łączy. Jak po długim czasie łapie zasięg, chcę mieć tu jeszcze więcej. Liczysz mi pęgę, bo poszło 10 plus, to policz jeszcze podatek i ZUS. I tu z przyjacielem już przeżyliśmy wiele i wiem, jak ciężko jest trzymać tempo, a ktoś docenił to, pomógł zrobić krok, więc piona Bartek, napiszę to na czwartek. Nagram jak już będzie, zadzwonię jak najprędzej, bo coś tu komuś się pojebało. Halo, się was pojechało, ja mam tu plany gościu, za parę lat się odkuć, posłuchać relacji na wosku i pójdzie wpięty ten styl. Nie wiem kto to mainstream, RFZ dobre wersy w nowej wersji, więc ty pizduś już nie fiszuj, po tym kawałku sobie zweryfikuj.
Pojebało ich, mówią, że zaczęliśmy gwiazdorzyć. Pojebało ich, są zawistni tak, że aż chorzy. Pojebało ich,
Ciągle mówią, mówią, mówią.
Nie dba o to nikt, niech się gubią, gubią, gubią. Pojebało ich,
Mówią, że zaczęliśmy gwiazdorzyć.
Pojebało ich, są zawistni tak, że aż chorzy. Pojebało ich,
Ciągle mówią, mówią, mówią.
Nie dba o to nikt, niech się gubią, gubią, gubią.